Dziś chcemy uczcić dwieście trzydziestą drugą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Była ona pierwszą konstytucją w nowożytnej Europie i drugą po amerykańskiej na świecie. Konstytucja trzeciego maja przekształcała państwo w monarchię konstytucyjną. Wprowadzała zasadę trójpodziału władzy, określała także prawa i obowiązki człowieka i obywatela. Dała nadzieję na wyjście z upadku, zmianę w kraju, na powrót do byłej świetności.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy.
Sytuacja w Polsce nie była pomyślna. Kraj zrujnowany wojnami i prywatą części obywateli, skarb pusty, Sejm skłócony, rozdarty między stronnictwo królewskie a magnaterię, której przewodził późniejszy zdrajca, hetman wielki koronny, Franciszek Ksawery Branicki. Nie brakowało jednak dobrej woli i ofiarności, zarówno wśród szlachty, jak i mieszczaństwa.
Po pierwszym rozbiorze Polski w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku dążenie do reform stawało się coraz silniejsze oraz ogarniało znaczne kręgi społeczeństwa szlacheckiego. Obóz propagujący reformy, zwany patriotycznym, dążył do przeprowadzenia pewnych reform ustrojowych, zniesienia kurateli caratu, poprawy stanu obronności państwa drogą powiększenia armii.
Przeciwny tym zamierzeniom obóz opozycji magnackiej był wrogi wszelkim reformom i zamierzał nadal opierać się na protekcji rosyjskiej. Król i stronnictwo dworskie dążyło do wzmocnienia władzy królewskiej i powiększenia sił zbrojnych, ale w oparciu o carat. Walka pomiędzy tymi stronnictwami miała rozegrać się podczas obrad Sejmu Wielkiego, zwanego Czteroletnim, którego obrady rozpoczęły się w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku.
Tekst konstytucji przygotowano w tajemnicy. Do spisku należeli król Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki, Adam Czartoryski, Stanisław Małachowski. Spiskowcy wyznaczyli trzeciego maja na dzień zamachu stanu. Tego dnia już od rana Plac Zamkowy i zamek były ośrodkiem politycznej mobilizacji. Mieszczanie warszawscy, którzy tłumnie zgromadzili się koło Zamku Królewskiego i dostępu do niego bronili, głośno wołając:
Wiwat Konstytucja!
To po to dziś przypominamy karty historii, by czerpać z nich siłę i mądrość, wartości, które pozwalały Polakom przetrwać czasy rozbiorów i trudny wiek dwudziesty. To właśnie po to przypominamy wszystkim Polakom rozproszonym po całym świecie o tych, którzy żyli i działali na rzecz ojczyzny.
E, Z czym kojarzy ci się słowo patriotyzm?
Kojarzy mi się z y, żołnierzami wyklętymi i y, z tymi, którzy poświęcili swoje życie dla Polski.
Okej. Okay. Jak dzisiaj być dobrym patriotą?
Działać y, dla dobra kraju i obchodzić święta narodowe. Dbać o pokój.
Okej, rozumiem. W którym wieku Polska straciła niepodległość?
W osiemnastym wieku.
Okej. Ile było rozbiorów Polski?
Trzy.
W którym roku Polska odzyskała niepodległość?
W tysiąc dziewięćset osiemnastym.
Kojarzy ci się słowo patriotyzm?
Z walką o ojczyznę przede wszystkim.
No dobrze, a jak dzisiaj możesz być dobrym patriotą?
No przede wszystkim obchodzić święta narodowe.
Dobrze, a w którym wieku Polska straciła niepodległość?
W osiemnastym.
Zgadza się. E, ile było rozbiorów?
Trzy.
A w którym roku Polska odzyskała niepodległość?
W tysiąc dziewięćset osiemnastym.
Fantastycznie. A co dała nam Konstytucja trzeciego maja?
No, zniosła liberum veto. Z czym kojarzy ci się słowo patriotyzm?
Patriotyzm kojarzy mi się z oddaniem się wobec narodu w takim sensie, że po prostu no kocha się swój naród za to, jaki jest, nieważne jaki, i się oddaje to nawet podczas kiedy jest wojna, nie? Pokazuje się ten patriotyzm, walczy się za ten naród i nawet jest się w stanie oddać za niego życie.
Okej, a jak dzisiaj być dobrym patriotą?
Yy, moim zdaniem w tych czasach ciężko jest być dobrym patriotą, ponieważ w naszych czasach yy, króluje indywidualizm. Aczkolwiek no, możemy być dobrym patriotą przez na przykład uczestniczenie w świętach narodowych, wystawianie na przykład flag, jak jest święto flagi, e, chodzenie do kościoła, bo to też jednak jest jakaś część naszego, naszego e, narodu, nie?
Dobra. W którym wieku Polska straciła niepodległość?
Yy, Polska straciła niepodległość w osiemnastym wieku, czyli no, w, jak były rozbiory, w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku był pierwszy, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim był drugi, yy, i w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym był ostatni, siedemdziesiątym dziewiątym, piątym był ostatni, yy, trzeci rozbiór, no i wtedy Polska zniknęła z mapy na sto dwadzieścia trzy lata.
No to akurat od razu poszło na, trzy, na kolejne pytanie, ile było rozbiorów, to już pominiemy. I w którym roku Polska odzyskała niepodległość?
Polska odzyskała niepodległość w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.
Z czym kojarzy ci się słowo patriotyzm?
Mm, Z dbaniem o ojczyznę, z y, świętem flagi, ogólnie z ogólnie kochaniem swego narodu i w sumie tyle.
Jak dzisiaj być dobrym patriotą?
No, jak kolega wcześniej wspomniał, no ciężko obecnie być dobrym patriotą, no jednak należy mieć szacunek do swojego narodu, kochać swój naród, znać jego historię. E, no ale no indywidualizm teraz króluje i każdy indywidualnie do tego jednak podchodzi na swój własny sposób, ale przede wszystkim trzeba kochać swój kraj.